Dzisiaj zbudujemy bazę, która sama się obroni. Jest to możliwe dzięki modyfikacji Automatic Trap Reset, która sprawia, że pułapki automatycznie same się odnawiają za darmo. Pokażę wam, jak to działa. Jak widzicie, po 2 sekundach pułapka sama się odnowiła, także zabieram się za budowę małej bazy, obstawimy ją pułapkami, stworzymy przeciwników i zobaczymy, czy będzie w stanie sama się obronić. Ja już zaczynam budowę i przypominam tylko o zostawianiu kciuków w górę. Nowych widzów zachęcam do subskrypcji kanału, do zostawienia dzwonka i zapraszam do oglądania. Jak widzicie, moja baza to będzie taki typowy kwadratowy zamek. Myślę, że najłatwiej będzie go otoczyć pułapkami i zobaczyć, jak się sam broni. Za chwilę jeszcze połączę to kamiennym murem, bo skoro ma się opierać obrona tylko na pułapkach, no to lepiej, żeby ten mur był wytrzymały. Tak wygląda zewnętrzna baza, bez rozstawienia jeszcze pułapek, czym się zajmiemy za chwilę. Jak widzicie, są tutaj jedynie schody do wejścia na górę, ale nic więcej mi nie będzie potrzebne, bo ja będę tylko tu chodził dookoła i patrzył, jak samo się broni. Są wieżyczki połączone kładkami, jest brama, jest tutaj tak jakby łuk nad bramą, ale trochę krzywy. No w końcu The Forest to tylko The Forest. I teraz zajmuję się budową pułapek, plus chciałbym przetestować, czy pułapka z podpalającymi liśćmi będzie się paliła w nieskończoność, bo jeżeli tak, to sobie z niej też na pewno skorzystamy. Jak widzicie, baza jest już skończona, pułapki są rozstawione dookoła. Wykorzystałem jedynie pułapkę Dziś są twoje urodziny, tak się ta pułapka nazywa. Mógłbym nawalić jeszcze więcej dookoła tych pułapek, ale stwierdziłem, że ustawię tylko to i zobaczymy, czy wystarczy. No w sumie nie tylko to, bo jeszcze wykorzystałem pułapkę z płonącymi liśćmi. Specjalnie zrestartowałem grę, żeby zainstalować moda na niekończące się płomienie na tych liściach, także zaczynamy tworzyć przeciwników i zobaczymy, jak sobie z nimi poradzi nasza baza. Stwórzmy może tutaj 4 rodzinki i 2 armsy. Podejdźmy kawałek dalej, powiedzmy, że stworzę atak z 3 stron. One i tak się rozejdą między innymi dookoła i mniej więcej porówno będą z każdej strony atakować. Dobra, tutaj kolejne 4 rodzinki i 3 armsy. Nie wiem, czy nie przesadzam z tą ilością przeciwników jak na taką jedną małą bazę. Na pewno nie będę tworzył dziewczynki ani worma, bo ostatnio to się bardzo źle skończyło. I dobra, jak już jestem w bazie, no to odpalamy artefakt oczywiście na kolor czerwony, żeby przyciągnąć tutaj przeciwników. O! Słyszałem właśnie aktywację pierwszej pułapki i szybko, zanim mi tylko zniszczą bramę, to postaram się odpalić pułapkę na płonące liście. A potem jedyne, co nam zostanie, to już tylko patrzeć, jak Dobra, jeszcze raz, bo coś ta pułapka na płonące liście nie zadziałała. O, teraz znacznie lepiej. Chociaż i tak się bardzo ładnie nadziewają. Patrzcie, jaki tutaj mam płot, nie? Ło! Kurde, dobra, podlecę, bo to był przypadek. Ja nie mam walczyć. Pułapki mają walczyć same. Mam włączone burzenie jeszcze, żeby nie było. Tak, jest włączone burzenie. Ja, patrzcie, jaka ekipa. Płot z żywych trupów, jak w The Walking Dead. Ło, normalnie najlepszy mur to taki z żywych trupów. Zobaczymy, czy w ogóle dadzą radę mi się przebić, bo nie wykluczam, że nie zniszczą mi tych pułapek. O, tu nawet nie wiem, tu chyba mi jedną właśnie zniszczyli. O, tutaj już z drugiej strony próbują podchodzić. Dobrze, dobrze. Aha, bo one chyba też za mną idą, nie tylko do artefaktu, ale starają się siedzieć mi na dupie. <laughs> Nie no, pięknie płoną. Tak naprawdę to wystarczyło otoczyć tą pułapką z liści wszystko i ona by tutaj płonęła w nieskończoność i ich paliła. O, tutaj od lewej strony też widzę parę trupów. O, kolejny się nadział. I kolejna na cyce tutaj się nadziała. Ale oni są debilami, co to jest za słaba sztuczna inteligencja? Sami wchodzą w ogień, nie? Widzą, że ja jestem na murze, więc wbiegają w ogień. Co z tego, że... Ło, znowu spadłem z muru. Co z tego, że ich rodacy tutaj płoną? Nie, on mnie widzi, więc on też wejdzie w ogień. Okej, kolejny nie żyje. Jak się tak rozglądam dookoła, to chyba zostało tylko dosłownie dwóch kanibali, chciałem powiedzieć, łącznie z tym na dole. Ale on już wszedł w ogień, kolejny debil. O, i temu przypadkiem headshota trafiłem, przepraszam, chciałem go sprowokować, żeby tutaj na pułapkę ustało, tak jak ten dobry gieniek. No i kolejna idiotka weszła w ogień. O, i kolejny idiota nadział się na kolce. Mogliby trochę być inteligentniejsi i zauważać takie rzeczy. Okej, oni tu już będą wpadać. Jedną pułapkę mi zniszczyli, ale i tak nie udało im się przedrzeć przez mury, nawet chyba mi ich nie zaatakowali, także baza się sprawuje dobrze, już nie będę dobijał tych pojedynczych kanibali. Jak film się podobał, przypominam o zostawieniu kciuka w górę, nowych widzów zachęcam do subskrypcji kanału, do zostawienia dzwonka i widzimy się w następnych filmach. Siema!